Coinplex to oszustwo. I zaraz Ci wyjaśnię, dlaczego nie warto w to wchodzić. Jeśli myślisz, że to szybka okazja na zarobek, zatrzymaj się na chwilę, zanim stracisz swoje pieniądze. Coinplex to platforma inwestycyjna, która obiecuje szybkie zyski dzięki automatycznemu handlowi kryptowalutami. W reklamach na Facebooku, mailach i linkach w komunikatorach przedstawia się jako nowoczesne narzędzie do inwestowania, wykorzystujące sztuczną inteligencję i analizę dużych zbiorów danych. Przeprowadziliśmy szczegółową analizę i bardzo szybko zaczęły się pojawiać poważne sygnały ostrzegawcze. Platforma działa bez odpowiednich licencji, a jej mechanizm to klasyczny schemat Ponzi. Nowe wpłaty użytkowników finansują wypłaty dla wcześniejszych inwestorów. Zostań do końca, aby poznać zebrane przez nas dowody. Ok, jak to dokładnie działa? Coinplex to typowa piramida finansowa. Na początku dostajesz obietnicę łatwych i szybkich zysków. Rejestrujesz się, błyskawicznie wpłacasz pieniądze i pojawia się Twój konsultant lub opiekun konta. Jego rola to nie tyle pomoc, co przekonywanie Cię, żebyś wciągnął do systemu kolejnych ludzi, bo bez świeżych wpłat Ty swoich pieniędzy po prostu nie zobaczysz. Wypłaty faktycznie działają, ale tylko na początku i tylko dlatego, że są finansowane z pieniędzy nowych osób, które wchodzą do systemu. Nie ma tu żadnego prawdziwego handlu kryptowalutami czy zaawansowanych algorytmów. Jest za to prosta matematyka piramidy. Im więcej ludzi się złapie, tym dłużej działa iluzja legalności. A kiedy nowych wpłat zabraknie, system się zawala, a większość inwestorów zostaje z niczym. Według bankier.pl Coinplex to aplikacja, która wciąga całe rodziny w piramidę finansową. Mechanizm jest prosty. Ludzie zarabiają, gdy sprowadzają nowych użytkowników, a ci namawiają kolejnych. Klasyczny schemat Ponziego, tylko podany w nowoczesnym opakowaniu. Niby sponsoring, niby partnerstwa, a wszystko to marketingowe mydlenie oczu. I choć ludzie faktycznie wypłacają pieniądze, to są to środki z wpłat nowych uczestników. I właśnie to sprawia, że to oszustwo jeszcze się trzyma. Na razie. Co ciekawe, od kiedy wrzuciliśmy nasz poprzedni materiał o scam brokerach, gdzie poruszyliśmy temat Coinplexa, w sieci nagle wysypały się filmiki zachwalające tę platformę. Większość z nich wygenerowana przez AI, bez twarzy, bez autora, z głosem lektora bota. A w każdy poniedziałek, jak w zegarku, pojawiają się komentarze. Właśnie wypłaciłem, super działa, polecam każdemu. Te same teksty, te same frazy, ten sam entuzjazm. Jak gdyby ktoś zaprogramował armię botów na poniedziałkową nocną zmianę.
Co mówią użytkownicy i społeczność? Internet huczy od opinii o Coinplex i nie są to opinie na jego korzyść. Na wykopie ludzie nazywają tę platformą hybrydą piramidy finansowej i botneta, bo system zachowuje się jak zautomatyzowany mechanizm, który manipuluje wpłatami i wypłatami, pompując token CPLX, aby utrzymać naiwnych w pułapce. Pod naszym pierwszym filmem na YouTubie wylała się fala agresywnych komentarzy od obrońców Coinplex, którzy uparcie twierdzą, że wypłaty działają i można zarabiać. Tylko że te wypłaty działają dokładnie dlatego, że ciągle wpadają świeże pieniądze od nowych ofiar. Jest nawet specjalna grupa na Facebooku, gdzie ludzie zbierają ostrzeżenia, screeny i relacje osób, które dały się wciągnąć w Coinplexa. Grupa nazywa się Ostrzeżenia przed Coinplex Mielec i pełna jest konkretnych komentarzy, wiadomości z komunikatorów i zrzutów wypłat, albo raczej ich braku. To, co najbardziej uderza w przypadku Coinplexa, to nie tylko to, jak działa system, ale jak bardzo ludzie go bronią, nawet gdy wszystko wskazuje na oszustwo. Psychologia piramid finansowych jest zawsze taka sama. Kiedy ktoś już wpłacił pieniądze i coś tam zarobił, nie chce uwierzyć, że dał się oszukać. Zaczyna się racjonalizowanie. Wpłaty działają, to tylko hejt, bo dużo trudniej przyznać się do błędu niż iść w zaparte i wciągnąć kolejne osoby. Ten system żeruje na naszej nadziei i emocjach, na tym, że znajomy już zarobił i może jednak się uda, ale właśnie to sprawia, że oszustwo działa tak długo, bo sami uczestnicy pomagają je podtrzymać. Im szybciej się z tego wyłamiesz, tym lepiej dla ciebie. A jeśli ktoś cię przekonuje, że wypłaty są i wszystko działa, zastanów się, z czego te wypłaty naprawdę pochodzą. Coinplex to mistrzowie w ukrywaniu się za kolejnymi domenami. Żadna z ich stron, nawet ta cplexpress.com, o której wspominaliście w komentarzach pod poprzednim filmem, już nie działa i zniknęła po kilku tygodniach. To typowa zagrywka oszustów. Cały czas zmieniają domeny, często rejestrując je przez anonimowe serwisy w innych krajach, żeby lawirować poza zasięgiem prawa i blokad. Jeśli platforma nie ma stałego, działającego adresu, to znaczy, że robi wszystko, byś nie mógł jej namierzyć. A to oznacza jedno. Oszustwo i ucieczka z twoimi pieniędzmi jest tylko kwestią czasu. Kolejna czerwona flaga to to, że Coinplex nie figuruje w żadnym polskim rejestrze. Nie ma NIP, REGON, wpisu do KRS ani licencji KNF, co oznacza, że działa całkowicie poza polskim systemem prawnym i finansowym.
KNF i inne organy regularnie wydają ostrzeżenia przed skamami, nawet jeśli nie mają formalnej mocy, by od razu je zamknąć. W praktyce brak nadzoru to zielone światło dla oszustów, którzy wykorzystują tę lukę, by działać bez konsekwencji. Więc to, że KNF oficjalnie się tym nie zajmuje, to nie znak, że można ufać, wręcz przeciwnie. To znak, że trzeba być wyjątkowo ostrożnym. No więc, co z tego wszystkiego wynika? Coinplex to klasyczna piramida finansowa. Nie ma tu żadnej magii ani superalgorytmów. Obietnice szybkich zysków to tylko wabik na nowych ludzi, a pieniądze, które dostajesz, pochodzą od tych, którzy dołączyli po tobie. Na początku możesz rzeczywiście zobaczyć wypłaty. To jednak nie jest dowód, że platforma działa uczciwie. To po prostu efekt wpłat nowych osób, które ciągle wpływają do systemu i utrzymują tę iluzję. Pamiętaj, że takie schematy zawsze kończą się stratą dla większości. Kiedy zabraknie nowych inwestorów, piramida się zawali i pieniądze przepadną. Jeśli myślisz o inwestowaniu, zrób to mądrze. Szukaj wiarygodnych źródeł, ucz się, pytaj ekspertów i przede wszystkim nigdy nie wkładaj więcej, niż możesz stracić. Nie daj się złapać na łatwe pieniądze, bo łatwe pieniądze najczęściej oznaczają łatwe straty. Im szybciej odpuścisz Coinplex, tym szybciej ochronisz swój portfel. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zostaw je w komentarzach. Chętnie pomożemy i podzielimy się kolejnymi poradami. Subskrybuj też kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o niebezpieczeństwie w inwestowaniu. Do zobaczenia!